Witaj, tu Solverize. Rozwiążmy zadanie czterdzieste pierwsze z zadań maturalnych. Wykaż, że jeżeli liczba n jest sumą kwadratów dwóch liczb całkowitych, to liczba pięć n również ma tę własność. O co tutaj chodzi? Jest takie założenie, że liczba n to musi być liczba naturalna. Ona jest sumą kwadratów dwóch liczb całkowitych, czyli możemy to przedstawić jako a kwadrat plus b kwadrat, gdzie a i b to są liczby całkowite. No i nie każda liczba ma taką właściwość, że jest sumą kwadratów dwóch liczb całkowitych. No jaka liczba ma? Na przykład trzynaście ma, no bo na przykład trzynaście to jest dwa do kwadratu, czyli cztery, dodać trzy do kwadratu, czyli dziewięć, no to, to trzynaście ma, ma taką własność, prawda? No ale na przykład jedenaście, no jedenaście już zasadniczo nie ma takiej, takiej własności, prawda? Więc nie każda liczba naturalna będzie miała taką własność, że jest sumą kwadratów dwóch liczb całkowitych. Ale zadanie polega na tym, że by wykazać, że jeżeli n jest tego typu liczbą, to również liczba pięć n daje się przedstawić jako suma kwadratów dwóch liczb całkowitych, czyli napiszemy sobie c kwadrat plus d kwadrat, jakieś tam inne liczby, inne liczby, ale też liczby całkowite, czyli że istnieją takie, że można, można tak to przedstawić. I teraz jaki tutaj może być dowód? Dowód jest bardzo krótki. No, pięć n wystarczy napisać w taki sposób. pięć n to się równa pięć razy a kwadrat plus b kwadrat, czyli inaczej mówiąc pięć a kwadrat dodać pięć b kwadrat. No i teraz taką sumę można otrzymać w sposób następujący, już mówię, dwa a plus b do kwadratu dodać no na przykład a minus dwa b do kwadratu. No bo jak sobie tutaj rozwiniemy według wzorów skróconego mnożenia, to tutaj mamy cztery a kwadrat, tutaj jeszcze jedno a kwadrat, czyli razem pięć a kwadrat. No i tutaj mamy b kwadrat, tutaj mamy cztery b kwadrat, czyli też razem pięć b kwadrat. No a w środku jest jeszcze taki czynnik cztery a b na plusie tutaj, a tutaj na minusie minus cztery a b. No to powoduje to, że ten czynnik, ten składnik właściwie środkowy się zredukuje, zniknie. No i po prostu zostanie to, zostanie pięć a kwadrat plus pięć b kwadrat. To jest takie sprytne. Oczywiście tutaj można coś zmienić, można minus przełożyć do pierwszego nawiasu, nie wiem, tutaj dać a plus dwa b, prawda, tutaj dać dwa a minus b, no tutaj jakoś tutaj można poprzestawiać, ale to mniej więcej tak właśnie się wykazuje. I no należy jeszcze tylko po prostu tutaj no, zapisać, że jeżeli a i b były liczbami całkowitymi, prawda, no to taka liczba to jest właśnie to c, to jest liczba całkowita, no bo tutaj co robimy? Mnożymy liczbę całkowitą przez dwa, dodajemy inną liczbę całkowitą, no to też będzie liczba całkowita. Tutaj d tak samo. Nawet jak odejmiemy, nawet jak wynik wyjdzie ujemny, to i tak będzie liczba całkowita. I koniec dowodu.